Dlaczego kierowca brytyjskiego niszczyciela czołgów Archer siedział przodem do wroga, a tyłem do działa? Bo ten pojazd był zbudowany z myślą o odwrocie jeszcze zanim zaczęła się walka. Brzmi dziwnie? Tylko pozornie. Archer, oparty na podwoziu czołgu Valentine, był nietypowy nawet jak na realia II wojny światowej. Na jego kadłubie zamontowano potężne działo przeciwpancerne, armatę 17-funtową, ale w odwrotną stronę. Zamiast patrzeć w kierunku jazdy, lufa działa wystawała do tyłu. To nie pomyłka konstruktorów, tylko sprytny zabieg taktyczny. Archer miał być maszyną do szybkich zasadzek. Ustawiony przy drodze czy w lesie mógł oddać celny strzał w bok lub tył niemieckiego czołgu, a potem natychmiast odjechać, nie tracąc czasu na zawracanie. Ponieważ działo było zbyt duże, by zmieścić je klasycznie w wieży, zamontowano je w otwartym nadbudowanym przedziale, skierowanym do tyłu. Kierowca siedzący przodem do kadłuba de facto patrzył w stronę wroga, podczas gdy działo celowało za nim. Był to kompromis. Wysoka siła ognia kosztem ergonomii i komfortu załogi. Obsługa działa musiała opuszczać pojazd od tyłu, a kierowca w razie ewakuacji nie miał łatwej drogi ucieczki. Ale w roli hit and run Archer sprawdzał się znakomicie, zyskując reputację szybkiego i skutecznego zabójcy czołgów.